I dobra, witamy we wnętrzu duszy cylindra, wała.
Once again, the Trebhum had returned to the strange place in the giant's dreams. There were more memories to uncover, more memories to take back.
Tym razem idziemy w różnych kierunkach.
The voice seemed even stronger now. Yes, yes, I can almost speak. Let me tell you your story. The song of your people is rich and beautiful.
Okej.
Before the cylinder came, each generation passed on its memories to the next. And so you learned to avoid repeating your mistakes. Slowly, you discovered the secrets of your world. You built great cities full of wonders. And then you sang to the stars to find others like you, to share in the joys of existence. When you sang to the stars, there were many who heard and raised their voices in song.
Ogółem ja się trochę gubię w tym labiryncie, bo wszystko jest białe. Nie ma żadnych takich znaków szczególnych, w którą stronę iść. Znaczy domyślam się, że wzdłuż, ale...
Most are gone now, save for the Trawala, your oldest friends. When we heard your song, it was already too late for us. The cylinder was upon us, and there was nothing we could do. But we are not that different from you. We are also not strong or fast, and we don't have sharp teeth, but we are stubborn. The cylinder creates its minions from pieces of what it absorbs. So we found a way to help you. All of us together. These fragments of my people, the memories of your ancestors.
No to chyba w ogóle koniec tej podróży tutaj.
And what's left of all those others who shared our fate. A conspiracy of ghosts to sabotage the cylinder and give you a chance. There is more to be found, memories to be reclaimed, and what you need in order to... But our fragments are fading.
Okej, czyli pewnie co rozdział będziemy wskakiwać we wnętrze cylindra, dowiadywać się czegoś nowego.
It is these moments of strength are rare. I am only... But the voice could not continue. Once more, it was only a memory.
Dusze poległych ożywają, w sensie używają cylindra do budowania... Inaczej, jakby zaszczepiają ideę... Mamy incepcję, dosłownie. Sny tych poległych zaszczepiają ideę w śnie cylindra, która potem używana jest przez cylinder do tworzenia swoich sługusów. Uuu, nowy biom, pustynia. I tak to wygląda.
W porządku już zeskanowany. Nie? Jestem nad wodą? Ten sam biom? Wydaje mi się, że to jest inny biom. O, ho, ho, ho. Tutaj mógłbym spróbować przypłynąć, ale nie wydaje mi się to najlepszy pomysł. Aczkolwiek chyba będę musiał, chyba nie będę miał wyboru. Wygląda bardziej jak plaża niż jak pustynia w tym momencie. I ruiny na plaży. W sumie klimatyczne miejsce. Ale zastanawiam się. Ej, trochę śnieg pada. Pojebana miejscowa. Tam coś jest. Zastanawiam się, czy tam mogę dopłynąć. Tutaj mam jakieś światełko. To pewnie tutaj mogę podejść. Coś tutaj będę miał jakąś informację, co mam zrobić. Amphibian body. Czyli mogę pływać po prostu teraz.
What was this artificial island on the horizon?
Aha. Czyli jednak tam mam dopłynąć.
Could it be what the Trebhum had been told to search for?
Latające miasto, tylko floating w sumie bardziej pływające.
Could their adventure be nearing an end? With the knowledge they had gained, all they now needed to do was to catch a specific kind of fish, which would allow them to acquire the wonderful ability to swim without ever getting tired.
Ale dobra, to już mogę pływać, mogę to robić. Może trzeba było wrócić, żeby zebrać trochę jedzenia przed tą wyprawą, ale ej, tam na pewno dopłynę, będzie git. Nie umrę przecież z głodu po drodze, prawda? Prawda? Nie zdarzyło mi się to. Pamiętam, mogło się zdarzyć. Było dawno i nieprawda. To jest od matematyka, to jest cylindra, to jest normalne żyjątko. To do chuja. Czym są te wielkie bydlaki? Dziwne, że mi oczka tego nie skanują.
Quentin Elder. Uuu. Dzień dobry. Ale ty masz małe nóżki. Śmieszny jesteś. Pewnie ze starości już łazić nie może. Co to za mutacja? Najpierw chcę się dowiedzieć. Nie mam pojęcia, co to za mutacja. Chcę ją przyjąć? Chcę. W razie czego krystaliczną formę osiągnę w regeneracji tego. A. Dobra. Tutaj w ogóle coś jest. Zastanawiam się, czy to mogę podnieść. A nie, to jest łódka. Będę mógł tutaj odpłynąć za tego starszego. Przerażają mnie te stwory tam. No dobra. Ja tutaj się jeszcze rozejrzę, ale chyba nic nie ma. Porozmawiajmy ze starszym.
The Trebhum were happy to find a friend resting on the island. However, they quickly realized he was not well. The elder told them, "What a pleasant surprise to find a group of such brave little adventurers. Oh, I'm glad to see your faces before my end. I'm sorry to tell you that this structure will not ascend on its own.
Okay.
I was hoping someone might bring the lenses that power this palace before the cylinder came, but as I can see, you do not know of what I speak, and this is simply not to be. But fear not. There are other palaces in the waters of this great desert, and resting in the golden dunes of these marvelous plains, you will find the hidden treasures that can awaken and lift to their majestic heights the Trebhum palaces that were once the pride of our people.
Okej, czyli muszę znaleźć magiczne szkiełka.
Swim over to the other side and seek the Trawala that guards my brother's temple. He will explain what you must do. I wish you luck. Know that my spirit will dance and sing when you succeed where I have failed.
Przykra sprawa, że cię tak zostawiamy, ale... Ten dźwięk.
Dobra, to elegancko płynie prosto, tak długo jak strzelam w wodą. W sensie płynie po tej trasie dziwnej. Więc płynie praktycznie prosto. Jest mi za gorąco. To nie może być dobra wiadomość. No ale nie wiem, czym są te stwory tutaj. I leć, maleńki, leć. Wow. Cylinder jest zdecydowanie zbyt blisko. Tam na pustyni. Czemu nie mogę... A, bo ja nie... Ten ma oczka do skanowania. Część trzecia. Burning Sun, ok.
The Trebhum sensed that something was roaming the desert. Something that did not belong there. No doubt the Eternal Cylinder had once again sent forth its cruel servants. Perhaps it had taken notice of the Trebhum and was seeking to stop them from accomplishing their goals.
Przestań. Przestań mnie atakować, gościu. Meteor Pit, co to? A! Przestań! Czemu ty jesteś taki szybki? Typie! Odstosunkuj się ode mnie. To jest w ogóle jakaś kula wielka. Tutaj też. To są owoce? Wygląda jak taka wielka jagoda. Ja klikam spację, a nie... Halo. Wow! To jest kurwa creepy. Przestań! Fuck.
Nie chciałem, żeby to po mnie Nie, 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 nie. Tam jest kolejny taki. Pojebane miejsce. Dobra, ja nie wiem, co w tym miejscu zrobić. Ja po prostu idę do następnej wieży, tyle. Żyjątko. Mogłem je zeskanować, a dopiero potem zjeść. Dobra, dobra. Proszę się ode mnie odpierwiastkować. Jum. Jak to umarł? Czemu oni wszyscy umierają? Dobra. Co to za... Co jest? Ej, ale ja mam te analityczne oczka. Czemu go nie widzę stąd? Może nie mogę go Mam grasshoppera. Nie! Fucking hell! To jest ta soczewka. Okej, znalazłem ją. Tak, ale to ja tego nie przyniosę do miasta. To jest zbyt duże. Dobra, tam jest świątynia i tam jest soczewka. Dojdźmy do tej soczewki. A, mogę zeskanować kraba. Tetrakrab. To jest pęknięta soczewka, więc nie wiem, czy ona w ogóle by nam pomogła jakkolwiek.
Half buried in the sand, a monumental structure made of glass and metal was gazing at the sun. Was this one of the lenses the elder had mentioned? Without the knowledge required to use it, the Trebhum would have to leave it behind.
Mhm. I tam jest wąż, do którego mamy się udać. Dobra, nie mam mapy. Mam świątynię, ale nie mam mapy. Martwi mnie to trochę, bo w sumie to chciałbym znaleźć jakieś, nie wiem, cokolwiek. Co to za kolejne bydle? Tu jest jakaś stopiona skała, to ja nawet nie chcę tego dotykać. Są grasshopper. Nie, odsuń się. Proszę się ode mnie odpierwiastkować.
Czemu w tej grze wszystko chce mnie zabić? Zaraz, zaraz. A, ty już zdechłeś. Nie fajnie. Dobra, tam były dwa grasshoppery. Pewnie też nie żyją. Przestań mnie tu atakować. Ja ci nic nie robię. Ja szukam tych grasshopperów. Potrzebuję jeszcze dwóch. Bo jestem w stanie znaleźć zioło. W trzech sztukach. Tego grzyba nie zioło, ale... No, bez znaczenia, co to dokładnie jest, jeżeli jestem w stanie znaleźć grasshoppery i zrobić sobie mutację na zawsze. Gdzie one są? Gdzie są one? Nie atakuj mnie. Jest. Jedna kulka. Wow! A druga kulka, której nie udało mi się zdobyć. A. Nie miałem wylądować. Jest druga kulka gdzieś tutaj. Tab. Drzewko mutacji. Teraz do świątyni. Co ja tu znajdę? What?
The Trebhum was surprised to see this temple was protected by some sort of defense mechanism. Was this some futile attempt to keep out the servants of the cylinder?
<laughs>
Or was there another reason, now lost to history?
Okej, wiem, jak się tam dostać. Przynajmniej tak się spodziewam. Albo i nie.
Ja wiem, że czemu mi one wszystkie poginęły i nie było miejsca, żeby je ożywić. Okej, tak mogę to zrobić. To da mi mutagen? Nie, to jest jedzenie. Myślałem, że nowa roślinka to nowy mutagen. To jest nowy mutagen. To mi da odporność na ciepło, prawda? Nie, to mi da mgłę. Dobra. To wszystko to jest żarcie. Tam jest wejście, które się wyświetla tylko jak mnie widać. A! Świetne, co tutaj mamy? Tu jest jakieś ulepszenie, ale go nie widzę. Tutaj mogę po prostu otworzyć skrzynkę. Czy w skrzynce będzie coś? Jakiś mutagen zajebisty. Jest coś. Co to jest? Okej, czyli żaden gad mnie nie pogryzie, ale za to umieram od ciepła jeszcze bardziej. Nie tu chciałem. Okej. O mój Boże, widzę.
Zmieniamy tryb kamery. U, jest zaznaczone, to miło. Ze strony twórców gry. Że dali taką subtelną podpowiedź. U, mapa? Mapa. Mamy też jaskinię, z tego co tu widzę. Nie wiem, gdzie ta jaskinia w ogóle. Gdzieś tutaj powinna być. Bardziej w tamtą stronę. Widzę ją już. O, kidoki. Czy coś mi się tutaj wyświetla? Nie, no to trzeba będzie też biec do następnego filaru. Uf, uf. Możesz, nie? Mam silnik. Chyba zjebałem. Zjebałem, bo jakbym zgarnął silnik wcześniej, a potem poszedł tam, to miałbym wszystkie kamienie. A tak chyba nie mogę wejść jeszcze raz. Szczerze zastanawiam się między jedzeniem a wodą. Wodę mogę teraz zużyć. A jedzenie sobie zachowam. No i co, teraz lecimy do filaru. I zostawiamy taki cliffhanger. Co na tej pustyni robić. Uno momento. Chcę się zorientować. I wiesz, że nie widzę stąd. A, tam jest. Dobra. Teraz pytanie za 100 punktów. Gdzieś się zatrzymam. Dobra, lecę. Nie ma co czekać. Powinienem się tutaj elegancko na wieżę nastawić. Wow, nie. Dobra. Ja cię słyszę za moimi plecami, nawet nie próbuj, kurwa. Dobra, regeneracja, regeneracja, regeneracja. No tam dalej leć. Nie, już okej, jest za daleko. Ten będzie szybszy za to. Przestań. Już widzę, że się do mnie zbliżasz. Co to jest? Ja nie chcę widzieć żadnego z was. Won ode mnie, bydlaki cholerne.
Czemu mam wrażenie, że ta wieża pierdolnie, jak tylko do niej podejdę? O ja pierdolę. Nie, to będzie gorzej. <laughs> Nie podoba mi się ta pustynia. Z daleka była ładna, ale z bliska już niekoniecznie. Okej. A mogę ożywić Trebamy. Nawet nie czekam. Jak się okaże, że...
Seeing the celestial Trawala, the Trebhum were reminded of all the many creatures that had fallen before the cylinder.
Tutaj.
Somewhere out there waited an elder who did not know of his siblings' fate, and the Trebhum felt the weight of the bad news they carried.
Boże. O mój Boże. Dobra. Chcę część mojego teamu. All right. I teraz proszę się ode mnie odstosunkować. Tu gdzieś jest świątynia, tam widzę promień światła. Dzień dobry. Ty nas wpuścisz, czy niekoniecznie? Wydaje mi się, że niekoniecznie. Więc odpierdolę hamówy i po prostu tu podbiegnę. O, tu, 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 tu. Włazić. Jeszcze jeden. Gdzie one kurwa są? O mój Boże. Tak, nie, nie wiem. Dobra. Dzięki bardzo za oglądanie. I do zobaczenia niedługo w tej świątyni. O mój Boże. Ja się boję. Po prostu kurwa boję tego, co to będzie. Dobra, na razie.